Przypada Dzień Flagi Narodowej. To święto w naszym kraju obchodzone od 2004 roku, a harcerze ze Związku Harcerstwa Polskiego już kilka dni wcześniej rozpoczęli przygotowania do tych obchodów. W naszym studiu goście podharcmistrz Agata Grzywacz i Mateusz Pisz. Witam Państwa.
Witam serdecznie.
Dzień dobry. Gdziekolwiek jesteś, cokolwiek robisz, wywieś flagę. To tytuł tej ogólnopolskiej akcji. <clears throat> Przepraszam. I jakie efekty?
No efekty będziemy obserwować dziś tak naprawdę. Pierwszy raz stwierdziliśmy, że połączymy nasze siły we wszystkich miejscach w Polsce, w których są harcerze. Chcemy zaprezentować ich działania, pokazać, że tego jednego dnia w tylu miejscach naraz nasze zastępy harcerskie, zastępy zuchowe, drużyny będą chciały zachęcić wszystkich mieszkańców do tego, żeby ten dzień podkreślić, wesoło bawić się, ucząc się na temat.
To akcja internetowa z kolei, ten finał również dzisiaj.
Dokładnie. Zaczęliśmy od takiej rozgrzewkowej inicjatywy zwanej Oflaguj się. Chcieliśmy stworzyć wielki album, no i go stworzyliśmy, ze zdjęciami wymalowanych twarzy naszych harcerzy, zuchów, instruktorów.
Czym jest flaga dla młodego człowieka? Mateuszu.
To taki symbol państwa, do którego należy odnosić się z szacunkiem. Tak dla mnie.
A odnosimy się z szacunkiem my, Polacy, młodzi ludzie.
No tak, mi się wydaje, że tak. Znaczy nie wszyscy też. Niektórzy zaniedbywują symbole narodowe.
Jeden, <clears throat> przepraszam, z widzów napisał do nas tak. W Danii niemal przy każdym domu stoi maszt z powiewającą flagą, bo Duńczycy nie potrzebują święta flagi państwowej, by manifestować swoje przywiązanie do państwa i symboli. Czy u nas kiedyś będzie podobnie, czy już jest podobnie?
No jest coraz lepiej, zdecydowanie. Myślę, że coraz mniej Polacy wstydzą się wywieszać flagę. Już to nie jest tak kojarzone tylko i wyłącznie z jakąś manifestacją, ale że raczej wywieszają tę flagę z poczucia dumy i takiego przywiązania do kraju, do tego, że mamy symbole narodowe i każdy z nas wewnątrz czuje się tym patriotą, więc chce ten fakt pokazać i podkreślić.
A może to syndrom czasu PRL-u?
No właśnie, być może.
Kiedy po 1 maja chowano flagi, tak zwijano.
Myślę, że społeczeństwo jest coraz bardziej odległe od tamtych czasów, szczególnie my, młodzi ludzie, mamy zupełnie chyba inne podejście dla nas. PRL jest tylko w książkach, więc ta flaga jest naszą dumą. My się cieszymy, że możemy być chlubą, nosząc tą flagę, chociażby codziennie na naszych mundurach. Jest to dla nas zdecydowanie symbol radości i
Czy dzisiaj będą jakieś szczególne uroczystości, wydarzenia, imprezy, czyli uczczenie, pokazanie, że możemy świętować no, na wesoło, prawda? Nie tylko patetycznie. Myślę tutaj o świętach, o tych wszystkich obchodach narodowych.
może Mateusz zaprosi do Warszawy.
To dzisiaj przy Pałacu Prezydenckim odbędzie się przekazanie flagi przez prezydenta dla naczelniczki ZHP.
Mhm.
A oprócz tego?
Oprócz tego, no, harcerze pokażą się na ulicach ze swoimi flagami.
Będziemy w takim wielkim białym namiocie przygotowywać ze wszystkimi, którzy będą chcieli oczywiście, kotyliony i wiatraczki biało-czerwone, takie symbolizujące nasz naród.
Będzie.
A co to znaczy być patriotą, Mateusz, dla ciebie?
Patriotą to znaczy dla mnie być, no, znać historię przede wszystkim swojego kraju, Polski, odnosić się z szacunkiem i, no, i taką dumę, nosić dumę, że może się być Polakiem. To tyle.
Że się, <clears throat> przepraszam, kocha ojczyznę mimo wszystko, mimo tego, co dzieje się czasem w polityce, jak politycy się kłócą ze sobą?
No tak.
Pytam o to, bo napisał do nas też jeden z młodych widzów. Może jestem młody i się nie znam, ale jak widzę taką sytuację w naszym kraju, bezrobocie rośnie, młodzi ludzie tuż po szkołach nie mają żadnych perspektyw i tak dalej, i tak dalej. Pytacie o wczorajsze sytuację, bo pytaliśmy o komentarze i odpowiedź młodego widza, odpowiem tak, żałuję, że jestem Polakiem. I wykrzykniki.
To przykre. To przykre, ponieważ bycie patriotą to również branie odpowiedzialności za to, co się dzieje. Jest taka motywacja i chęć do tego, że skoro jestem członkiem tego narodu, członkiem tego państwa, to znaczy, że w jakiś sposób będę pracował na to, żeby było lepiej. Więc nie można po prostu siedzieć z założonymi rękami i mówić, obserwować to, co się dzieje dookoła i po prostu traktować to jako rzecz taką naturalną. Trzeba nieść taką chętną inicjatywę w sobie, że pomimo tego, że może dziś jest tak, to znaczy, że jutro może być lepiej. Wystarczy chcieć.
I bardzo dobrze, że są takie wydarzenia i bardzo dobrze, że poznaje się takich młodych, optymistycznych, uśmiechniętych i zaangażowanych ludzi. Pięknie dziękuję za to spotkanie. Podharcmistrz Agata Grzywacz i Mateusz Pisz ze Związku Harcerstwa Polskiego byli naszymi gośćmi. 7:00, więcej informacji już teraz.